Yo, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym mini odcinku na moim kanale. Ja jestem Dawid, a dzisiaj witam się z wami w nieco innym otoczeniu, bo w otoczeniu drzew i mojego maluszka. A witam się z wami dlatego, że właśnie na moim kanale wbiło mi cztery tysiące subskrybentów. Z tego miejsca chciałbym wam bardzo serdecznie podziękować za to, że jesteście, subskrybujecie, lajkujecie i udostępniacie moje filmy. Jest to dla mnie niezmiernie e, miłe, motywuje mnie to do dalszej pracy i działania. Bardzo wam dziękuję, daje mi to dodatkowego powera i kopnięcie do dalszego działania, także za to, że już jest was tyle na moim kanale, chciałbym wznieść toast. A chciałbym wznieść toast oczywiście Piccolo. Także wznosimy toast, zdrowie wasze, moje. Jak widzicie, tutaj wam jeszcze pokażę, to jest naprawdę Piccolo. Wznosimy toast, już wam tutaj udowadniam. Zaraz wszystko pozbieramy. Także zdrówko widzowie, dla was, dla mnie, dla wszystkich. Piona!